Serwis Książki Czytamy przedstawia dzieło Stanisława Jachowicza zatytułowane Łza matki. Cicho, cicho, Feluniu, mamę głowa boli. Położy się, a Felcio słuchaj nie swawoli. Lubię kiedyś wesoły, lecz teraz, kochanie, niechaj na chwilkę wszelka zabawa ustanie. Ja wiem, ty mamę kochasz, mama chce spoczynku. Uspokójże się trochę, uspokój, mój synku. Dość było dla dobra, jak Felcio chłopczyna, chłopczyka poszedł do kącika, wziął książeczkę, usiadł cicho. Ale jak na licho, patrzy, bębenek leży, jakoś niechcący raz, drugi uderzy. Z początku lekko, potem głośniej trocha, a mama w, na wpół z płaczem: tak mnie Felcio kocha? Zapomniałem się, mamo, ach, przepraszam mamę. I zadrżał na tę myśl samę. Wierzę ci, moje dziecię, nie chciałbyś źle czynić. Nie śmiem cię nawet winić, ale bądźże już cicho. Pełen dobrej chęci miał zakaz mamy w pamięci. Cichuteńko karteczkę po kartce rozkładał, lękał się, kiedy wietrzyk między kartki wpadał, lecz niedługo to było, słychać szmer na ulicy, chłopczyka skurciło, powstaje i stołeczek przewraca z hałasem. A mama się już ze snu ocknęła tymczasem. Przypomniał sobie Feluś o mamy chorobie i czyniąc wyrzuty sobie, idzie przepraszać. Ależ o smutnym widoku postrzegł łzę w matki oku. Ach, co to cię znaczy, rzecze w rozpaczy. Czyli się co mamie stało? Mama. Tak serce mnie zabolało, że mam niegrzecznego syna, który o prośbę matki zapomina. Sprawiedliwe wyrzuty do serca trafiły, ukochaną jej rękę ścisnął z całej siły i całował serdecznie i oblał łez potokiem, a matka rozczulona tym tkliwym widokiem zapyta, czy kochasz mnie? Kocham, odpowiedział, więc już odtąd Felunio będzie cicho siedział. I przebaczyła z serca szczęśliwy chłopczyna, o napomnieniach matki już nie zapomina. Wytrwał w dobrem do ostatka, ale długo pamiętał, że płakała matka.